Powiemy o ex-Beatlesie Paulu McCartneyu, który z rąk prezydenta Francji otrzymał Legię Honorową. Ma na koncie potężną liczbę nagród, tytuł szlachecki, a teraz doszło najwyższe uznanie zasług znad Sekwany. Paul McCartney przyjął z rąk prezydenta Francji Legię Honorową. Były Beatles został doceniony za lata działań na rzecz muzyki, w tym solową karierę po rozwiązaniu zespołu. Order ustanowiony przez Napoleona przyznawany jest wybitnym osobowościom z całego świata.
Paul McCartney, były lider legendarnego zespołu The Beatles i autor wraz z Johnem Lennonem większości jego przebojów, został odznaczony francuską Legią Honorową. Ustanowiony przez Napoleona Bonaparte order jest uhonorowaniem wyjątkowej służby społecznej oraz oddania dla kultury i sztuki. Przed McCartneyem zostali nim uhonorowani m.in. Clint Eastwood i Liza Minnelli. Uroczystość odbyła się w Pałacu Elizejskim. Paul McCartney został odznaczony Legią Honorową czwartej klasy przez prezydenta François Hollande'a. To najwyższe wyróżnienie państwowe Francji przyznano mu za całokształt twórczości. 70-letni były Beatles odebrał je w obecności rodziny. Później zamieścił na Twitterze trzy zdjęcia z tej uroczystości. Jedno z nich z podpisem „Odgadnijcie, gdzie jestem”. Paul McCartney jest też kawalerem Orderu Imperium Brytyjskiego.